Cześć, z tej strony Zuza, to jest moja szuflada i tym razem mam dla Was krótką recenzję drugiej części Władcy Pierścieni, czyli Dwóch Wież. Przygoda z twórczością Tolkiena trwa w najlepsze, no dosłownie wczoraj skończyłam drugą część i pomimo tego, że jak może trochę słychać, jestem odrobinę chora i musiałam przywdziać swój kocobluz, kocobluzę, to no muszę się z Wami tutaj podzielić swoimi przemyśleniami, bo naprawdę jest to wciągająca lektura. Pewnie dzisiaj zacznę od razu ostatnią część. <laughs> Co więcej, tak mnie wciągnęło, że nawet w nocy śniło mi się, że tam walczę z Sarumanem, więc naprawdę jeżeli chodzi o eksperyment z tym, żeby spróbować takiej właśnie fantastyki z wyższej półki, to na pewno jest to sukces. Tak jak wspominałam przy pierwszym tomie, generalnie rzecz biorąc, film numer dwa jest moim ulubionym filmem i miałam tutaj wysokie oczekiwania co do lektury i nie zawiodłam się, wręcz przeciwnie. Nawet wydaje mi się, że kilka, znaczy kilka rozwiązań w książce jest zdecydowanie lepszych od tych na ekranie. Najważniejszą różnicą między książką a filmem jest taka, że no, sama książka jest podzielona na dwie części, dwie księgi i w pierwszej mamy, mm, mamy właśnie konflikt Rohan versus Saruman i Isengard, ale, a w drugiej księdze mamy tak naprawdę opisane szczegółowo to, jak przebiega dalsza część podróży do Mordoru Frodo i Sama. No i przyznam szczerze, że tego rodzaju podział mi dużo bardziej się spodobał niż jak to było w filmie, gdzie te oba wątki tak naprawdę były przeplatane między sobą, bo dużo łatwiej było mi się połapać w dynamice, w wydarzeniach i też wydaje mi się, że no, sama akcja była dużo bardziej ciekawa przez to, że nie była właśnie przerywana. I obie te księgi są równie wciągające, bo czasami jedyny taki minus, jeżeli chodzi o film, dla mnie to, że te właśnie te wątki Frodo i Sama mi się troszeczkę przeciągały, bo no idziemy, idziemy tam w stronę Mordoru i bum, nagle Rohan z powrotem. Potem Ogarniamy, co się dzieje w Rohanie, że tam e, żmijowy język i tak dalej, i tak dalej, tam nie gra, idzie wojna, idą Uruk-hai, żeby nas tu, prawda, e, zabić. A i nagle znowu jesteśmy z Gollumem i Gollum wraca i, i pokazuje nam ścieżkę do Mordoru, ale no y, troszeczkę mm, wymaga to większego... Mm, wydaje mi się, że łatwiej jest na ekranie to przekazać tego rodzaju dynamikę, a w książce można, mogłoby to bardzo zwolnić e, całą fabułę i akcję, a przez to, że jest tak podzielona książka właśnie w ten sposób, że mamy najpierw historię właśnie e, Aragorna, Legolasa i Gimliego, a z drugiej strony Frodo i Sama e, w oddzielnych dwóch księgach, no to zdecydowanie tutaj na plus i też mi się wydaje, że e, tak różny jest klimat e, tych miejsc geograficznych, gdzie oni się znajdują e, na tym etapie, na tej etapie swojej przygody, że rzeczywiście dużo fajniej się to czyta w ten sposób, kiedy jedno jest najpierw, a drugie jest później. Także to jako duży plus. Co również mnie zdziwiło, to to, jak inny przebieg właśnie miała ta bitwa o Helm's Deep, że zupełnie troszeczkę i ta motywacja, ta motywacja, żeby iść do Helm's Deep i tam się bronić, inna jest w filmie, inna jest w książce. W książce jest taka bardziej racjonalna, a i sam przebieg bitwy też, też jest troszeczkę inny. Ale powiedziałabym, że generalnie rzecz biorąc, no jest to, jest to całkiem fajnie w filmie przedstawione, ale inaczej. Także o, obie bitwy tak naprawdę mi się tutaj podobają, no aczkolwiek no tutaj oryginał, a tam tak naprawdę remix tego, co Tolkien chciał uzyskać. No, jeżeli chodzi o przede wszystkim ten wątek właśnie Frodo i Sama, to on jest w książce dużo bardziej, dużo lepiej poprowadzony tutaj, bo tak jak mówię, w filmie czasami mi się wydaje, że on jest taki albo przedłużony, albo taki się wydaje mało dynamiczny, mimo tego, że tutaj w książce co chwilę coś się ciekawego dzieje. Natomiast wiele z tych ciekawych rzeczy tak naprawdę dzieje się też w przemyśleniach, czy w głowie, czy Frodo, czy Sama. E, także no, wydaje mi się, że ciężko by to było oddać na ekranie, ale tutaj bardzo dodatkowa wartość, takie właśnie konflikty wewnętrzne, przeczucia, czy związane z samą postacią Golluma, czy w ogóle z całą wyprawą do Mordoru, jakby jego misją. E, no bardzo ciekawe i też e, dużo bardziej wprowadzające w klimat. Jeżeli chodzi o właśnie, ja lubię generalnie tę część powiedzmy fantastyki, która ma w sobie takiej, to, troszeczkę tej polityki tego świata wytworzonego. Także tutaj otworzenie tej dynamiki między Sarumanem i tym, jak on podlega Sauronowi, a z drugiej strony chce realizować swoje plany, i też jaka jest dynamika między Rohanem a pozostałymi, pozostałymi krainami, takimi jak chociażby Gondor i tak dalej. To jest na pewno dużo, dużo lepiej wytłumaczone w książce i też pozwala nam troszeczkę bardziej zrozumieć niektóre mm, czy poczynania, czy strategie nawet, jakie no później, czy jakie później tak naprawdę mają miejsce i w książce, czy też jeżeli, jeżeli przyrównujemy to wszystko do filmu. E, czy ta część była lepsza od pierwszej? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak. Nieznacznie, nieznacznie bardziej mi się podobało. Głównie dlatego, że um, mamy tutaj e, no zdecydowanie bardziej dynamiczne wątki. Mamy bitwę tu, bitwę tam, mamy tą drogę, pościg za, e, za Merem i Pippinem, z których porwali Uruk-hai. Także już naprawdę jest dużo więcej niebezpieczeństw. No i ze względu na to też, też tak naprawdę to ryzyko, czy nasza podróż, misja się udadzą, no jest znacznie wyższe i mi się wydaje, że to, to napięcie tutaj, które jest dużo wyższe od poprzedniej części, jest, jest no widocznie zauważalne i zdecydowanie na plus. Chociaż jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o ulubiony rozdział, to nadal znajduje się on, przynajmniej w moim przypadku, w tomie pierwszym. Jest to narada w Rivendell w tym momencie, ale to się też może wszystko zmienić. No też jeżeli chodzi o moje wydanie, to ta książka jest podobnie długa jak tom pierwszy. I rzeczywiście, rzeczywiście i te wkładki znowu z ilustracjami bardzo fajne. Tutaj właśnie można sobie zobaczyć troszeczkę inaczej, jak ten świat wygląda. Też dużo większa klarowność, jeżeli chodzi o ramy czasowe, bo tam widzimy, też jakby oglądając film widzimy, że dobra, Aragorn tam z Legolasem i z Gimlim biegną, biegną i biegną, ale w książce mija sześć dni, odkąd tak naprawdę zaczynają biec, aż jakby w Rohanie znajdują tam tych zabitych Uruk-hai. Także to też daje dużo większą perspektywę, bo jednak no tutaj autor zadbał o to, no, co, czego bym się spodziewała ogólnie, jeżeli tyle czasu piszemy daną książkę, Że i wszystkie, że nie są to nierealne, nierealne przeskoki w czasie, czyli że jeżeli mamy jakąś pogoń i ona trwa długo, to w książce ona też trwa stosunkowo, stosunkowo długo i, i bardziej jest to trzymane wszystko w ryzach, mam wrażenie, jeżeli chodzi o wątki w książce. No nie mam tak naprawdę za wiele do zarzucenia. Rzeczywiście, jeżeli chodzi o um, księgę pierwszą, czyli tą jakby o losach Rohanu, no to ona jest dużo bardziej dynamiczna i tam też y, dużo, dużo mniej jest tych opisów. Jakby na początku mamy tylko opis Rohanu, generalnie rzecz biorąc, i tam jakby no jak w, jest ich, ich, jest ich stosunkowo mniej, natomiast kiedy już y, przechodzimy do księgi drugiej, y, czyli tam, gdzie z Frodo i Samem i Gollumem tak naprawdę podążamy w stronę Mordoru, no to tam już tych opisów jest dużo, dużo więcej, natomiast nie jest to za dużo. Ja już się też troszeczkę przyzwyczaiłam i to, co było jakby kiedyś moim największym problemem, jeżeli chodzi o tego rodzaju treści, czyli właśnie te opisy przyrody i tak dalej, opisy światów, które były zbyt obszerne, no to teraz może być to kwestia tego, że już się po prostu albo przyzwyczaiłam, albo bardziej doceniam tego rodzaju rzeczy, ale nie przeszkadzało mi to. I wydaje mi się, że nie doceniłam dynamiki tego, jak Tolkien pisze za pierwszym razem próbując czytać, chociaż za pierwszym razem nawet nie, nie doszłam do, do drugiej części, a może trzeba było. W każdym razie, słuchajcie, z ogromną przyjemnością czytało mi się Dwie wieże. W tym momencie na pewno wiem, że następną książką, którą chcę przeczytać, będzie tom trzeci. Na pewno chcę skończyć historię. No, jak słuchajcie, jestem trochę chora, a to um, pomaga, jeżeli chodzi o czytanie w łóżku. E, Także postaram się po pracy ten czas w zasadzie w ten sposób wykorzystać e, i mam nadzieję, że również niedługo uda mi się e, no, podzielić z Wami przede wszystkim wrażeniami, jeżeli chodzi o końcówkę, bo spodziewam się fajerwerków, chociaż no nie ukrywam, że rzeczywiście ta trzecia część, to że ostat... wszystko po tym, po obronie Minas Tirith, po obronie Gondoru, dla mnie już jest takie bardzo wydłużonym zakończeniem, przynajmniej jeżeli chodzi o film i ciekawa jestem, czy inaczej to odbiorę, jeżeli chodzi o książkę. No, ale jestem bardzo ciekawa właśnie, co dalej, jestem bardzo wciągnięta, tak jak mówię, nawet w snach mi się gdzieś tam ten Władca Pierścieni pojawia. Także no niesamowite przeżycia i do tego stopnia, słuchajcie, się wkręciłam, że nawet się zastanawiam, co dalej w ciągu roku może z tej fantastyki sobie przeczytać. Także jeżeli macie jakieś rekomendacje, to śmiało, ja chętnie, chętnie coś jeszcze przeczytam, ale raczej właśnie w tym rodzaju, czyli taka fantastyka z krwi i kości, klasyczna fantastyka. Ja próbowałam tej nowoczesnej romantazy, czy jak zwał, tak zwał, to na razie wydaje mi się, że nie jest to dla mnie. Ja wolę jednak, wolę jednak troszeczkę bardziej skomplikowane światy i fabuły niż tylko romans. I swoją drogą też właśnie te wątki romantyczne w filmie bardzo, bardzo wyolbrzymione, przynajmniej na tym etapie, bo już jakby Aragorn tam jest zakochany od pierwszego filmu, a tutaj jakby przebłyski są dopiero jakieśkolwiek gdzieś tam naprawdę na trzecim, czwartym planie. Te wątki jakieś tam właśnie miłosne się pojawiają, także też jestem ciekawa, jak to się rozegra, bo widzę, że tutaj pod kino zostało to troszeczkę podkoloryzowane. E, także no słuchajcie, niesamowita książka, e, no kanon, kanon naprawdę. Mi się wydaje, że e, jeżeli chcemy czytać różnorodnie, jeżeli chcemy czytać dużo, jeżeli chcemy mieć e, w swoich statystykach najważniejsze książki, e, jakie zostały napisane w historii książki, to Tolkien na pewno jest tam na tej liście wysoko. Także ja się cieszę, że odkrywam cały czas. Mam nadzieję, że e, Wy też e, dacie szansę Władcy Pierścienia, a jeżeli już czytaliście, to że zobaczenie takiej perspektywy osoby, która e, pierwszy raz tak naprawdę otwiera, otwiera oczy na to, co się w tym świecie dzieje, no jest dla Was wystarczająco ciekawa. No i co? Ode mnie to tyle. Jak zwykle nie mam zakończenia. Narka!